No. Ups! To się wytnie. Zabił go! Hej, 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 z tej strony Chita, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Aktualizacje z SSO. Moi drodzy, dzisiaj mamy dla Was bardzo, bardzo dobrą wiadomość, mianowicie, słuchajcie, są przeceny, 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 także chwytajcie zamieszki ze swoimi Starcoinsami i ruszajcie na podbój Jorviku. W tej chwili pokażę Wam mapkę Jorviku i konie, które można kupić po przecenie. Są to mianowicie koń fiordzki, Clydesdale oraz koń fryzyjski. I moi drodzy, konie fiordzkie można kupić w Valedale. Konie fryzyjskie można kupić w stajni Jorvik. Natomiast, słuchajcie, Clydesdale w dwóch miejscach występują. Większość z nich występuje w Duldul, w stajni Duldul. Natomiast jeden jest w Forcie Pinta. Także jeżeli nie macie jeszcze tych koni w swojej kolekcji, to teraz jest najlepszy moment, żeby sobie uzupełnić tę kolekcję. Ja natomiast, jak widać zresztą w tej chwili, czaję się tutaj do zakupu koni fiordzkich, bo moi drodzy, brakuje mi ich. Konie Clydesdale kupiłam już wcześniej wszystkie, konie fryzyjskie również kupiłam wcześniej. Natomiast nie mam, moi drodzy, koni fiordzkich. Mam jedynie konia fiordzkiego z aplikacji. W związku z tym oczywiście kupujemy. Oczywiście kupujemy. I słuchajcie, Clydesdale nie wiem, o ile są przecenione. Jak widać tutaj fiordy są przecenione do 550 Star Coinsów, a konie fryzyjskie kosztują z 950, są przecenione na 760 Star Coinsów. Niestety nie podali informacji na stronie, jak są przecenione Clydesdale. Myślę, że zaraz pewnie to uzupełnią, bo w momencie, w którym to nagrywam, to chyba zapomnieli po prostu napisać, ile są przecenione konie Clydesdale. Dobrze, ja kupuję pierwszego norweskiego konia fiordzkiego. No i teraz jakby je tutaj nazwać, jak Snake. W sumie nie mamy żadnego węża. Snake, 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 snake. Wracamy za chwilę. I proszę bardzo, mamy pierwsze imię, będzie to Snake Child, czyli dziecko z węża. Mamy pierwszego naszego fiordzika. Kupujemy, proszę bardzo. I teraz przechodzimy do drugiego. Gratulujemy nowego konia, hurra! Chyba aż 5 koni będę musiała dzisiaj kupić. <laughs> Nie to, żebym narzekała. O, ale ten jest śliczny, ten będzie coś z motylkiem. Tam będzie coś z motylkiem. Kupujemy konika, moi drodzy, i za chwilę się widzimy. I mamy imię dla drugiego fiordzika. Nazwiemy go bardzo, bardzo <laughs> Oryginalnie, mianowicie Butterfly Effect. Ci, co wiedzą, to wiedzą, co to jest efekt motyla. I przechodzimy, słuchajcie, jeszcze tam z tyłu do trzech następnych koni, które muszę kupić. Tego kupujemy sobie. Mamy mój efekt motyla. Dawaj, dawaj, dawaj. Następne konie trzeba kupić. Nie ma czasu do stracenia. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Jeszcze tutaj mamy trzy. I teraz tak, tutaj to jest ten najjaśniejszy z fiordów. To tego może coś z jednorożcem? Zaraz wracamy. Okej, i mamy kolejne imię dla naszego już trzeciego fiordzika. I trzeciego fiordzika nazwiemy Unicorn Hope, czyli nadzieja jednorożców. I bierzemy go. Został nam jeszcze najciemniejszy taki, niby wszystkie są bułane, tak, ale tutaj tak jakby trochę za mocno pojechali z czarnym kolorem i widzę, że to jest bardzo mocno ciemny taki kolor. To można go czymś z ciemnością nazwać, dark coś tam. Także widzimy się, jak już wymyślę dla niego imię. I mamy imię również dla tego konika, będzie ten się nazywał Ultra Dark. Kupujemy. Został nam ostatni konik. No i tego ostatniego konika, jakby go nazwać? Jakby go nazwać? To jest dobre pytanie. Ostatni konik. I tego konika może nazwiemy... Bardzo fajnie się nazywa. Zostajemy przy tej nazwie. Frenzy Hazel. <laughs> Zostajemy. Zostajemy przy tym. I moi drodzy, słuchajcie, oprócz tego, że są przecenione te konie, to dodatkowo jest jeszcze wyścig. Wyścig w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, jak widać na mapie. Tutaj mi skacze wykrzyknik, ja już tam jadę, widzimy się na miejscu. Jak tam dojadę, to pokażę Wam, jak wygląda ten wyścig. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Oto nasze wyścigi. Mam nadzieję, że to widzicie, gdzie jesteśmy. Ja jeszcze na wszelki wypadek pokażę Wam jeszcze raz to na mapie. Jesteśmy w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Obok tej takiej czaszki. I tutaj znowu, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy jest ten wyścig w tym miejscu, możemy wykonać sobie wyścig dodatkowy. Tak, najpierw 20 szylingów, a potem dopiero 500 powinno być dokładnie. 500 expa dla konia, także nie możesz wziąć udziału w tym wyścigu, dosiadając takiego konia. Aha, czyli tutaj jakie konie mogą brać udział? Konia fryzyjskiego, fiordzkiego lub Clydesdale'a. Także te trzy konie mogą tutaj wziąć udział w wyścigu. Także ja go wam nie pokażę, bo nie mam odpowiedniego konia. Nie siedzę na tym, co trzeba, koniku. W każdym razie ten wyścig już kiedyś był, pamiętam go. Natomiast on za pierwszym razem można go wykonać dwa razy, co daje nam w sumie 1000 expa. A za już kolejnymi razami tylko raz dziennie można wykonać i wtedy daje nam po 500 expa, tak? Wyścig. Słuchajcie, oprócz tego, że sprawa wygląda w ten sposób, że mamy tutaj te wyścigi, promocje na konie, to dostaliśmy informację, że kolejne konie, które przejdą na emeryturę, to będą konie generacji pierwszej, Cinquecento, wiecie, o które mi chodzi, kucyki Cinquecento generacji pierwszej oraz konie westfalskie generacji półtora. Także 1,5. Półtora, 1,5, tak? Także te dwa konie przejdą na emeryturę, ale na sam koniec, moi drodzy, chciałabym wam pokazać jeszcze coś, co mi tutaj tajemnicą Poliszynela przekazała pewna osoba. Pozdrawiam Czarną Wilczycę. Także widzimy się za chwilę, za momencik, ja wam coś pokażę. I proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Moi drodzy, pojawiło się po pierwsze Mistrzostwa Toru Baronowej. W harmonogramie możemy sprawdzić, o której godzinie te mistrzostwa są. Od poniedziałku zaczniemy może. W poniedziałki o 16:30, we wtorki o godzinie 14:30, w środę, czyli dzisiaj o 15:30, w czwartek 16:30, w piątek 17:30, w sobotę 18:30 i w niedzielę 19:30. Moi drodzy, ale to nie wszystko. Oprócz tego, że pojawiły się nowe mistrzostwa na torze Baronowej, to zwrócono mi uwagę, że są nowe tereny. Zobaczcie, jak pojedziemy tutaj za torem Baronowej i w górę, tutaj mamy całkiem nowe tereny. Najprawdopodobniej są one stworzone do mistrzostw. Jeszcze mistrzostw na torze Baronowej nie wykonywałam. Dzisiaj będę pierwszy raz je robiła. No nikt jeszcze ich nie robił, ale podejrzewam, że są to nowe tereny zrobione specjalnie pod właśnie Mistrzostwa Toru Baronowej. I jeżeli jesteście zainteresowani, jak ten tor może wyglądać, zanim się jeszcze rozpoczną te mistrzostwa, to tutaj właśnie można sobie przejechać ten odcinek i sprawdzić, o co biega. Także, no, moi drodzy, do zobaczenia o 15:30. Mam nadzieję, wszyscy będziecie wtedy na mistrzostwach na torze Baronowej. Ja na pewno postaram się być, a na dzisiaj to już koniec przeglądu aktualizacyjnego w środę. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa, pa! PS, moi drodzy, zapomniałam o jednej rzeczy wspomnieć. Słuchajcie, na 7 dni dostaliśmy za darmo pomoc stajennej. I to by było na tyle. <laughs> Pa, pa!